Stajnia konna, odcinek trzeci. Zawody. Oto i nasz najlepszy jeździec. Marcin. Świetnie jeździ. A oto i nasz najlepszy koń, Monty. Razem są, razem się uwielbiają. Witam w tegorocznych zawodach. Na, po- na początek wystąpi Monty. Zapraszamy! Wchodzi, nie wchodzi. Wchodzi. Yy, dostała, yy, Monty dostał czterdzieści punktów. Świetnie. Drugim zawodnikiem jest jest Sztorm. Świetnie. pięćdziesiąt punktów. Trzecią zawodniczką, trzecią zawodniczką jest Perła. Zapraszamy. Świetnie, trzydzieści punktów. Trzecie miejsce zdobywa Spark. Trzecie miejsce zdobywa Perła. Prosimy o brawa. Drugie miejsce zdobywa Monty. Prosimy o brawa. Pierwsze miejsce zdobywa Sztorm. Prosimy o brawa. Gratuluję Ci wygrany Sztorm. Wygranej Sztorm, wiesz? O, ja tobie też.
Ja tobie też, Storm, gratuluję. Ja tobie też. Dobrze ci poszło nawet. Dzięki. Gratulacje, Lisa. Ja tobie też gratuluję, Sofia. Marcin, tobie też gratuluję. Świetnie ci poszło. O, ja tobie też gratuluję.